I mamy wtryskiwacze do Władimirca zdemontowane. Nie jest to trudne. Spróbujemy je zbadać, zregenerować. Traktor przykapca przy dodawaniu gazu z wolnych obrotów, kopci na czarno. Tutaj możemy zauważyć nagar czarny na wtryskiwaczach. Podkładeczki oczywiście trzeba będzie powymieniać. Jakie trzeba będzie. Końcóweczki wtrysków, rozpylacze paliwa tak zwane, zakupione polskie. No i zobaczymy, czy się coś poprawi. Ciągnik zakupiłem niedawno. Będzie to moja przygoda z Władimircem. Zobaczymy, co będzie dalej. Będę starał się nagrywać filmiki. Zaznaczam, iż nie jestem mechanikiem, tylko rzeźnikiem, ale coś tam się pobawimy z tym rosyjskim, inaczej radzieckim cudem techniki. Pozdrawiam, dziękuję za uwagę.